Zobaczcie, tu nawet ochrona się reklamuje. Ja zawsze miałem. Nowa muzyczka, premierowo! Wczoraj. I witam Państwa bardzo serdecznie w odcinku urodzinowym Skolima, także zapraszam, kochani, do oglądania tego filmu. I zapraszamy do oglądania, bo kto najlepszy w Polsce jest? O, tu ładny w ogóle wystrój jest, muszę powiedzieć, w Rychwale na urodzinki balony Skolimkowi przygotowali. Ludzi coraz więcej. A w ogóle zobaczcie, tu nawet ochrona się reklamuje. Ja zawsze miałem, nie? Roll-upy, nie? Swoje. A teraz normalnie ochrona idzie w reklamę.
Mnóstwo energii, tańca i gorących rytmów. Zanim jednak nasz główny bohater pojawi się na scenie, przygotowaliśmy dla Was muzyczną.
Zakazy znaki stopu już nie dotyczą mnie. Najbardziej lubię weekend, gdy dobrze bawię się. Szaleję, biegam, skaczę, wariuję ile chcę. Najbardziej lubię weekend, bo wtedy czuję, że zakazy znaki stopu już nie dotyczą mnie. Najbardziej lubię weekend, gdy dobrze bawię się. Szaleję, biegam, skaczę, wariuję ile chcę. I rychwał wszyscy w górę, raz, dwa, trzy. Bo wtedy czuję się, zakazy znaki stopu już nie dotyczą mnie. Najbardziej lubię weekend, gdy dobrze bawię się. Szaleję, biegam, skaczę, wariuję ile chcę. Najbardziej lubię weekend, bo wtedy czuję, że zakazy znaki stopu już nie dotyczą mnie. Najbardziej lubię weekend, gdy dobrze bawię
Także koncert Skolima, jeszcze chwileczkę, jeszcze momencik, proszę Państwa. Skolim podobno utknął w korku. No a to dlaczego tak się dzieje? No to niech on wezwie swój helikopter, czyż nie? Czyż mam rację? Zostawcie łapkę w górę. O, przyjechał tam Skolimek.
A teraz, drodzy Państwo, moment, na który wszyscy bardzo długo czekaliśmy. Na scenie pojawi się Skolim, człowiek, który rozkręca każdą imprezę, którego rytmy królują na TikToku, YouTube. Przywitajcie Skolima tak, jak na prawdziwego króla latino przystało. Przed Państwem Skolim!
Dzień dobry. Wyglądasz idealnie, ty tańczysz tylko dla mnie. Oj, tak ładnie, ładnie, buja się tak ładnie. Widzę ciebie, mała, jak jesteś doskonała. Jak bardzo mnie to jara, jak bardzo mnie to jara. Wchodzę do domu, zawsze dla siebie najpiękniejszą kobietę przybywa. Chcę być tobą cała, chcę być skarbem jedynej nocy, bo została. Lubię, jak się toczysz, łyżko, lubię, jak dochodzisz. Uważaj, moja mała, żebyś się nie zakochała. Dla mnie, zatańczysz teraz dla mnie, wyglądasz idealnie. Ty tańczysz tylko dla mnie, oj, tak ładnie, ładnie, buja się tak ładnie.
Tak, mnie napierdala.
Dzień dobry. Kiss me, zrób co za co zrobiłem, to zostanie między nami. No baby, zrób co za co zrobiłem, to zostanie między nami. Dziewczyn i chłopaków, co tam wiszą jak kibice na barierkach po pięknej dziewczynie i chłopaków po prawej. Od lewej do prawej najmocniej się da. Dacie radę? Już? Kiss me, zrób co za co zrobiłem, to zostanie.
Co tu się dzieje, Burmistrza.
2, 3, kochani, drogi Konradzie, chcę powiedzieć, że bohater dzisiaj jest jeden, czyli kto? Okej, ale moment, kochani, ale bohaterem numer 2 dzisiejszego wieczoru są ci najmłodsi ludzie, gdzie oni są, czekają naprawdę za chwilę.
Burmistrz.
A tam coś się szykuje, jakaś akcja urodzinowa pewno dla Skolimka.
Kochani, to oni zdecydowali o tym, że ten gość dzisiaj jest w Rychwale. Młodzieżowa Rada, chodźcie tutaj szybko.
O, no to...
Młodzieżowa.
Chodźcie tu!
Twoi fani, którzy dla ciebie wymusili na mnie, że dzisiaj Konrad jest tutaj. A to jest prezent urodzinowy od Młodzieżowej Rady w Rychwale.
O, torta Skolimek normalnie dostał.
Zróbcie hałas dla burmistrza! Słuchajcie, od całej Młodzieżowej Rady burmistrza, dla Skolima, całej społeczności.
Kochani, i jeszcze jedno ostatnie zdanie. Słuchajcie, ten gość jest kochany jeszcze z jednego powodu, bo koncertu miało nie być, bo gmina powiedziała, nie, nie ma pieniędzy, a on mówi, halo, ja wam opuszczę trochę, bo ludzie chcą się bawić. Jesteś wielki, brawo!
I teraz wszyscy razem dla Skolima. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. 150 by się chciało, 100 lat to za mało, 100 lat to za mało, 150 by się
I jeszcze po kropelce, jeszcze po kropelce.
Póki szampan jest w butelce, jeszcze po kropelce, jeszcze po kropelce. Póki szampan jest w butelce.
Dziękuję wam również, kochani, wszystkiego dobrego jeszcze raz. Konrad jest wielki, Skolim jest super wielki.
Pięknie dziękuję, dziękuję burmistrzowi, dziękuję tu żonie jeszcze kochani. Zróbcie nam zdjęcie, chodź Patryk, nie wstydź się.
Nowa muzyczka, premierowo! Wczoraj...
Czy może pani wróci do tańca? Można też i do różańca. Uroda taka piękna jak lalka. Może jaka pani jest ładna. Nie wierzę, że przyszłaś tutaj sama. Taka piękna, nie masz chłopaka. Dużo przeżyłaś, nie ma co wracać.
Wiem, coś nas łączy, uczulona jesteś na chamstwo. Czy mogę zabrać ją na chwilę, przepraszam, wybaczą państwo. Nie Włosy tak jak szafir w pełnym blasku. Ona nie szuka poklasku. Włosy tak jak sny, odcinek piasku. Unika kłótni i wrzasku. Jest jedną dla milion, jest nią mogę wszystko. Szybka jak sirop, gorzka jak sirop. Ej. Moja piękna, ja nie przyjdzie noc. Ty jak butelka, masz masłony wzrok. Czy może pani wróci do tańca? Daj mi jedno słowo, a ja już będę obok. Potem zatańcz tylko dla mnie ciemną nocą. Daj mi jedno słowo, a ja już będę obok. Na tym balu tańczy król ze swą królową. Daj mi jedno słowo, a ja już będę obok. Potem zatańcz tylko dla mnie ciemną nocą. Daj mi jedno słowo, a ja już będę obok. Na tym balu tańczy król ze swą królową. Chodź do mnie, chodź, potrzebuję ciebie. Krok, jeden krok dzieli nas od siebie. Jedno, daj mi słowo, daj mi jedno słowo, a ja już będę obok. Chłopaki i dziewczyny robią hałas!
Jak ty to robisz, nie ma pytań. Kradniesz uczucia, mogę znikać. Trzymasz mi serce jak patyka. Hej, baby, sit down.
Nowy Mercedes, jej kabrio. Twój były partner, taka super Mario. Gwiazd, na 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 na. Brazylijskie pośladki, na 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 na. Ty nie graj ze mną w szach, o nie, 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 nie. Bo nogi masz jak na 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 na. A, razem!
Także kochani, koncercik się rozkręca.
Jak ty to robisz, się?
Ze mną tańczy, jakby się zatrzymał czas. Ze mną tańczy i to jest ostatni raz. Zależy śmiech wysyła, ciągle dolewam ci wina. Tym szczęściem pijana, ona jest rozebrana. Siedzi teraz ze mną, chociaż planowałeś kratki. Obok łóżka leżą tylko emocje i majtki. Więcej o niej nie dzwoń, bo trzymam za pośladki. Ciarem, ale to jest znowu światy, trzymałeś się klasy. Nie mogła być z tobą, myślałem, że ją zetniesz. Nie skończyła z tobą, nie słucham tłumaczy. Jesteś taka, myszką ciebie wszyscy chcą. Jesteś taka, temperatura. Jest pijana, no i
296.
Zabieram cię na hotel, zadzwoń, że wrócisz potem. Zabieram cię na hotel, twój chłopak jest kłopotem. Zabieram cię na hotel, to nie
On z playbacku śpiewa. Wiecie, kochani, co? Jesteśmy tutaj z ekipą, a wiecie, kto to jest? To też jest youtuberka. Słuchajcie, macie tu jej nazwę, a tu widzicie subskrypcję jej.
No i słuchajcie, kochani, to jest właśnie koniec tego odcinka na urodzinach Skolima, na Rychwale, także kochani, a więcej możecie zobaczyć na TikToku. Na TikToku są urywki, ale gdy zostaniecie subskrybentami, wykupicie subskrypcję właśnie na TikToku moją, tam będzie więcej wrażeń, także będzie się działo. Także dziękuję za obejrzenie odcinka, także subskrybujcie kanał, kliknijcie dzwoneczek i co, do zobaczenia w następnym odcinku.